No dobra, znaleźliśmy się w dziczy. Dobra, tutaj nic nie jest tak, jak się wydaje. I dlatego sram w gacie.
Czemu zdjąłeś wcześniej?
Zobaczmy. Oparzenia minus 10, minus 10. Dobra.
Jesteś pakę.
Dobra, raczej obładowany artefaktami na przymus.
Wilczarz, mamy gości. Jakiś stalker idzie prosto na nas. Co mamy robić? To wy nie wiecie, co się robi ze świadkami? Załatwcie go, tylko bez bałaganu.
To będzie też główne zadanie w tej lokacji.
Przyjąłem.
Wiesz, nie podoba mi się budynek obsadzony terrorystami.
Tu nie ma terrorystów.
Aha, no to bandyci. Spoko, dwóch zaawansowanych, jeden taki cienki. Będzie ciężko ich ominąć. Próbujemy? Dobra. Go, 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 boy. No bo jestem tylko ja. Dobra. Będzie fajnie, jak się podkradnę do nich.
Poczekaj.
No co, na krótkich dystansach nie mają szans.
Myślałem, że chciałeś minąć.
Nie.
No i tak musisz przejść przez ten budynek.
No właśnie.
Wiesz? No właśnie. Masz ich, a oni cię nie widzą. Nie trafisz. Masz go.
Hej, hej, hej.
Masz jednego, zostało jedno.
Zostały 20.
Artefakt.
Chwilkę, chwilkę, zaraz po niego pójdę. Najpierw tylko zajmę się sekwencją oczyszczenia budynku. Zdjęty.
Że
Dobra, strzelę jak debile w podłogę, ale co tam. No, chodźcie, chodźcie, więcej prochu dla was. Haha. Dobra. Enemy intruder.
Co tam się dzieje? Co to za strzały? Słyszysz mnie?
artefakty. Zapomniałeś.
Odpowiadaj, cholera jasna. Co się dzieje?
Nic, nic.
Szlak.
Uuu, yeah.
To samo.
Ale zobacz, z jaką.
A tamten jest ulepszony.
A ten ma... A dobra.
Hahaha.
No, masz rozwiązanie.
Widzisz?
Kałach celownik. O Boże.
Uuu, yeah.
Weź ten pancerz. Cokolwiek to jest.
No mnie stalkera, ja już mam. Brać?
Może w lepszym stanie jest. A nie, masz full pancerz.
Dobra, wiesz co, mam pomysł.
Masz full pancerz.
Tak, ale nie... <coughs> Bo staram się zapamiętać, jak będziemy wracać, to po niego tutaj zajdziemy. Dobra. Konserwy mają. Konserwy się przydadzą. Nie wiadomo, kiedy mnie tu dopadnie głód.
Mały głód.
Co?
Mały głód, żeby...
Ogromne cielsko.
Zbliża się do was stalker, chyba zdjął wszystkich naszych snajperów.
Artefakty.
Uważajcie, nadchodzi od strony baru. Wilczarz, możesz powtórzyć? W pojedynkę zdjął naszych snajperów? Poślijcie paru chłopaków, żeby wam dup nie odstrzelili.
Gdzie to jest?
Przyjąłem. Już po tobie, Wilczarz. Leci tu wojskowy śmigłowiec, który rozwali cię na kawałki.
Wiesz co? Radzę spie. Dobra, wiesz co? Mam niefajne przeczucie, że będziemy mieli kłopot.
A oto wasz śmigłowiec, a wy będziecie następni, rządowe ścierwa.
O, teraz.
Rządowi się przyczepili.
Enemy invasion.
Pewnie Rus.
Nie wiem, pewnie wyglądają mi na najemników albo monolit. Nie mam pojęcia.
Nie ma tu monolitu w jedynce.
Oczywiście, że jest. A nie, monolit to wojsko przecież. Dobra, zobaczmy, co daje oni z pola.
Już masz.
E? Pewnie.
Zmniejszyłeś sobie wytrzymałość tym listą.
E? Ale za to tutaj mam wytrzymałość 36, a więc się redukuje całkiem dobrze z plusem dla mnie. Nie mogę się wepsnąć. No to głowy nisko.
Kark wysoko.
Tu muzyka mnie przeraża.
Nie ma żadnej muzyki.
Wow. A muzyka karabinów to co?
Tu chyba się idzie do naukowców.
No tak.
Druga albo nie.
Nie wiem.
Czy się dowiedz?
Nie mam zamiaru. Lepiej wejdę tutaj na wieżę i zobaczę, co się dzieje. A? To nie jest aż taka dzicz.
Dobra, gdzie ja jestem?
To nie czerwony las.
A, dobra, jestem zaraz obok. Co to ma być?
Wrócić się musi.
Zwróć karabin łowcy w barze. A, to ja tutaj jestem.
Masz już ten karabin?
Nie, jeszcze nie. Tutaj jest kordon.
Nie idź do kordonu, bo
Wiem, nie idę. Nawet nie zamierzam. Dobra, jak widać, jest tutaj zajebista strzelanina. Ale nawet nie wiem, gdzie się podziewam.
Stalkerze, pomóż nam. Zostaliśmy zaatakowani przez najemników. Pomóż nam, obiecuję, że nie pożałujesz. Pomóż nam przebić się przez zasadzkę koło fabryki.
musisz się spieszyć.
Przysłałem cię z kurzerzem. Tylko uważaj, wilczarze i rozbiry są przy śmigłowcu.
Nie, no nie, tylko nie ta misja. Jeszcze nie wykonałem głównego wątku.
To koniec jajogłowy, kretynie. Dawaj papiery, albo cię stąd wyniosę.
To nie zapisałeś.
Jeśli zaatakujesz, zniszczę informacje.
Zapisałem.
Nie dostaniesz mojej pracy.
Jego trzeba będzie zaprowadzić do kordonu.
No to wczytaj.
Jest pan mądrym człowiekiem, profesorze.
Ale może...
Proszę mi dać te informacje, a puszczę pana wolno.
Nie wiem, może mi pomóc mu.
Nie zbliżaj się, jeśli nie chcesz, żebym zniszczył wyniki badań.
Dobra, silne promieniowanie, ale na mój kombinezon to za mało. O! Headshot. Tak. Wskaźnik anomalii niebezpiecznie miga, wiem.
Promieniowanie.
Nie. Promieniowanie wydaje zupełnie inny dźwięk.
Weź to, bierz tę amunicję.
Nie, to ja skojarzyłem, to nie do mnie. To nie do mojego karabinka.
Lecę na nich wszyscy.
A.
Ostrzeliwaj. Szybciej.
Stary, ten karabin szybciej nie będzie strzelał.
Poruszał się jak zombie to wolniej.
A, no wiesz, w pozycji bojowej. Zombie to by tam pół godziny chyba.
Ale co masz potęgi zombie?
Tak, wiem. Nie chcę tego.
Szajsu.
Wyjazd mi z tym szajsem natowskim. Masz koleś, weź go. I się bardziej przy...
Taką amunicję ci potrzebna.
Co? Ale to jest do tego natowskiego szajsu. To do mojego karabinka nie pasuje.
Na pewno?
Tak.
Wow! Mistrz!
Ślepak i głuchy.
Ej! Mistrz skupienia! Ostrzelił go! Nic! Skrada się jak wilk.
Mieć głupoty.
Skrada się jak wilk. No cześć, ja głowy.
Błagam cię, stalkerze. Wracaliśmy właśnie z nad Jantaru, gdy najemnicy zestrzelili nasz helikopter.
Nie celuj we mnie.
Słyszałem, że chcą zdobyć informacje, ale ja wiem, że nas zabiją.
To chyba nie w kolejności przechodzimy grę.
Aha. Nie wiem, możemy zawsze wczytać. Coś?
I tak do laboratorium musisz iść.
Tak.
Musisz go ochraniać.
Jak sobie życzysz, naznaczony, ale ty idź przodem. Ze mnie jest marny żołnierz, więc lepiej, żebyś wybadał teren.
Tak. Wow. Jak ty kurna w tym oddychasz?
Idź, idź za mną.
Chodź no tu, no wracaj. Nie bądź głupi.
Zaraz ginie.
Chwila.
Ginie zaraz.
Profesor nawiał. Dorwać Krugłowa. Daleko nie mógł odbiec.
Ale założycie się.
Idą za nami. Zatrzymaj ich, naznaczony.
Dobra, siedź przy nim.
O, fajnie. Dobra. A. Kurna, bym ci dał chętnie jakiś karabin, ale niestety chyba go nie przyjmiesz.
Zaraz giniesz.
A? Co ty, ja przyjmuję wszystkie ciosy, no.
Szybciej, zanim ktoś się zjawi.
Dlaczego mówisz podwójnie, doktorku?
Go, go. Pogłos był.
No, dobra, nieważne.
Albo przez tę maskę. Jest, po przodu.
A?
Widzę Krugłowa na placu budowy. Zgarniamy go. Zatrzymaj ich, naznaczony. Wszystkich nas zabiją.
Tam. Nieźle. Nieźle.
No, nieźle, nieźle. A ty Krugłów może weźmiesz jakiś karabin do ręki, a nie z tym gównem latasz. Jezu! Zostaw naukowca!
Flankuję cię.
Szybciej, zanim ktoś się zjawi.
Tak, nie da ci zebrać amunicji. Ale jak będzie wracał, to zbierzesz.
Zasadzka! Zasadzka!
Una cicho, bo.
Nie panikuj.
Nie panikuj, tam mam pistolet i dużo amunicji do niego.
Krugu. Może naukowcy nie mogą używać karabinu?
Mogą. Każdy przecież może, chyba idiotami nie są, no nie?
W prawdziwym świecie to nie każdy. Ty chyba nie użyj. Co za idiota stał jak uryty.
No wiesz, czekał. A, zwalę się na nich.
Chyba mi trochę gorzej szło to.
Jak jeszcze nie wiedziałem, jak tą misję przejść dokładnie.
O. Headshot.
Czy jak przejść tę misję...
Tylko... A ty co? O patrz, co ma z tym pistoletem? Chyba nadmiernie go przeładowuje.
Błąd gry.
Niestety.
Bo...
Haha.
Zanim ktoś się zjawi.
Myślałem, że się zaciął w tym pistoletem. Dobra, zbieraj póki możesz.
Ale oni nie mają mojej amunicji.
Idź za nim!
A, profesorku, chodź no tu.
Będzie trochę... Chyba głupi moment będzie. A nie, to jeszcze nie w tej części. A dobra, w tej.
No.
Tunel pełen anomalii. Będziesz musiał 6.
Uła, ale artefaktów.
To granat ma. A nie, dobra, nie.
What the hell, co to jest?
Ognista anomalia.
A to co w niej siedzi?
Zombie.